Cześć, witajcie. Dzisiaj denko. I trochę mi się tego nazbierało. Tak jakoś odwlekałam robienie tego filmu. Te pudełka moje to są takie zakurzone już. No ale przyszła ta pora. Pokażę Wam, co mi się skończyło w ostatnim czasie, dość długim czasie. I wiecie co? Mam to wrzucone w pudle, więc będę tak losowo wyjmować. <clears throat> Biowax ekspresowa odżywka 7 w 1. A wiecie co? Ja kiedyś Wam o niej mówiłam tak na świeżo bardziej. Z tego co ja pamiętam, jakiejś takiej dramatycznej różnicy nie było między taką zwykłą odżywką a taką odżywką 7 w 1, 60 sekund. Wspominam ją dobrze. Pachnie też ładnie. Natomiast odżywka jak odżywka, bym powiedziała. Biowax szampon. Tu też nie pamiętam, żeby były jakieś fajerwerki. Pamiętam, że on kosztował więcej niż zwykle kosztuje szampon. I tutaj mam intensywnie regenerujący olej z opuncji mango. Pachniał bardzo ładnie. Bardzo wygodnie się używało tej pompki. Natomiast spoko, szampon jak szampon, tak jak Wam powiedziałam. To jest coś, co bardzo lubię. Lipikar AP+, to jest balsam uzupełniający poziom lipidów i to jest kolejne zużyte opakowanie i ja już prawie skończyłam, bo niestety jak on się kończy i jest go na dnie, to jest problem z tym opakowaniem, żeby go do końca tam wydłubać. Przepraszam. No i teraz właśnie też mi się kończy, jestem właśnie na tym etapie wydłubywania. Tak więc to jest fajne, no to jest w ogóle do skóry atopowej. <clears throat> Również dla niemowląt. Poczekajcie, jaki tu jest w ogóle skład. To jest, więc tak, jest masło shea, jest gliceryna, jest silikon, jest olej parafinowy, parafina jest, olej z pestek winogron. Ogólnie są tu różne oleje. Parafina jest jeszcze później. Parafina to jest to samo co olej mineralny.
Nie widzę tu nic takiego strasznie złego, przynajmniej jakiś pek tu jest, ale nie wiem, do czego to służy. No w każdym razie jest dużo olejów tutaj i on się fajnie wchłania i właśnie jak skóra jest bardzo sucha, no to pomaga. Ale jak macie jakieś ranki gdzieś, to szczypie. To jest żel pod prysznic, ale tu jest napisane albo szampon. A, to jest Hair and Body Wash. Ok, czyli to jest szampon, żel pod prysznic. Ja tego używałam jako żelu pod prysznic. To jest Yves Rocher, bardzo ładnie pachnie, ale go dostałam. Okej, dwa antyperspiranty widzę tu. Taki, ładna jest ta grafika na tej Nivei. W każdym razie ostatnio kupiłam Dawidowi naturalny antyperspirant 4 szpaki. I właśnie muszę mu podebrać i sprawdzić, czy to działa. Oni mają taki fajny antyperspirant w takim słoiczku i tam jest wersja jakaś cytrusowa i bezzapachowa. Akurat kupiłam tą bezzapachową. No ale tak, ale jest też właśnie jakaś taka zapachowa. Bioderma Hydra Bio to jest płyn micelarny do demakijażu. Bardzo dobrze mi się sprawdził. Wiecie, jak w ogóle łatwo sprawdzić, czy Wam płyn micelarny zmyje makijaż? Ja zawsze próbuję umyć gąbeczkę. Jak płyn umyje gąbeczkę, to znaczy, że zmywa z twarzy, tak sobie to tłumaczę. Natomiast jak nie mogę domyć gąbki, no to wtedy zaczynam wątpić w jego umiejętności zmywania makijażu. I tak samo, o tutaj mam dwa takie też trochę już zapuszczone butelki. One mi się wcześniej, najpierw mi się to skończyło, później mi się to skończyło. Powiem Wam, że chyba dawno tego denka nie robiłam. To też mi się bardzo dobrze sprawdzało. Nie wiem, co tam jest w składzie, ale też bardzo, bardzo dobrze. To jest w Rossmannie na pewno dostępne. Długi jest skład. Nawet mi się go nie chce czytać. Ale no, fajnie to zmywało makijaż. Dobra, co dalej? Co to jest? O, żel pod prysznic Joop. Bardzo, bardzo, bardzo przyjemny. Kadzidłowiec i rozmaryn. Pięknie pachnie ten rozmaryn. Tak ziołowo. <clears throat> No właśnie miałam kupić więcej z tego Joop i w końcu nie kupiłam, ale może się skuszę. Wiecie, kurczę, zaczynają mnie włosy denerwować. Muszę je chyba związać. Ok, następne szampon. To jest Herbal Essences. To kiedyś miało inną szatę graficzną.
90% składników pochodzenia naturalnego. Srata tata. Szampon jak szampon, ładnie pachniał, wygodne opakowanie. Okej. Następne, o to też lubię. W sensie to dla dziecka, a właściwie za niedługo dla dzieci to będę kupować. I to jest od pierwszych dni życia, z tego co mi się tak kojarzy. Na pewno ta większa wersja z uchwytem jest od pierwszych dni życia, ale ta chyba też. Bardzo przyjemny żel. Ładnie pachnie, ma dobry skład, nie podrażnia skóry, super. Ok, widzę tu jeszcze dwie maseczki z tej serii Isana. Spoko. Używałam ich po szamponie. Ja zwykle maseczkę zostawiam na jakiś czas, na kilkanaście do kilkudziesięciu minut. I lubię maseczki z olejkami, więc no tutaj jest olej arganowy i co? Okej, chyba tyle. No, polecam, fajna. Jest bardzo przyjemna ta maska. Co dalej? O, kremy, dwa kremy. I powiem Wam, że nie mam kremu do twarzy. Pierwszy krem to jest Sesderma Factor G. Nie widzicie tego, ale tu mam opakowanie. To nie to ten. To jest ten Factor G. A drugi to jest Sesderma Azelak. Azelak jest tutaj. No oba słoiki puste. Oba kremy były ok. Wolę Azelak. Z Azelaka zużyłam dwa opakowania, do tego Factor G jedno. Ale nie kupię Sesdermy teraz. Właściwie zastanawiam się, co kupić. Mam bardziej pomysły na to, jakie serum kupić, ale akurat ser nie potrzebuję, bo mam. No i właśnie muszę jakiś krem wybrać, bo w tej chwili do twarzy używam kremu, uwaga, pod oczy. <laughs> No, bo tak. A właśnie, o, jak mówię o kremie. Mówiłam Wam o tym, to jest Paju. On był w Golden Boxie. A właśnie, dostanę Golden Boxa, może tam mi przyjdzie jakiś krem do twarzy, którego się da używać. I on na początku fajnie, on ładnie pachnie, ma super taką konsystencję, ale po kilku dniach, nie wiem, tydzień, może tydzień i kilka dni, Wysypało mnie. No i odłożyłam go i już jest ok. W sensie ja mam taki trądzik hormonalny tu, tu i tu. Nie wiem, na ile go widać w tej chwili, bo on tak jest raz bledszy, raz mniej blady i czerwony. Natomiast oprócz niego pojawiły mi się dodatkowe krostki w różnych miejscach. Jak przestałam używać tego kremu, to <clears throat> przestały się pojawiać, więc no myślę, że to na 99% jego wina. Kolejna rzecz to jest, o to już Wam też kiedyś pokazywałam w denku, to jest koloryzujące wodę. Jest jeszcze taki hipopotam, który koloryzuje wodę na zielono, ale jest mniejsze opakowanie. I też Laura woli, żeby kolorowało na niebiesko. Też ma dobry skład. Fajny dla dzieci. Dla dorosłych też, ja też lubię. Znaczy, ja ogólnie nie robię kąpieli, bo ja wolę prysznic, ale jakbym robiła sobie kąpiel, to bym się cieszyła, że mam niebieską wodę. Tak. Okej, tu jest szampon i odżywka z tej serii. To jest seria Petal Fresh i to jest zgodne z metodą Curly Girl. Natomiast dla mnie akurat to bardzo śmierdzi. Nie lubiłam tego używać, bo to jest aloes i cytrus, ale to jest taki cytrus, taki bym powiedziała, czekajcie, no właśnie, to jest taki cytrus, jak domestos gdzieś to idzie w tą stronę taką kibelkową. Bardzo ten zapach jest dla mnie taki odpychający. Naprawdę zużyłam w międzyczasie kilka szamponów, a tego używałam tak po prostu, żeby go zużyć i domęczyć, bo to szczególnie szampon śmierdzi. Odżywka też, ale szampon szczególnie. I jakoś zniechęciłam się po tych dwóch produktach do tej serii. No nie, nie, nie. Żel pod prysznic Bibio Ewy Chodakowskiej. Bardzo fajny, bardzo przyjemny, uczciwy, fajny. Dostałam taką maskę w prezencie. To jest maska proteinowa. Ja zwykle używam emolientowych, tak jak Wam mówiłam. Czasem, na przykład teraz kupiłam z aloesem taką maskę. I ona aloesowa to znaczy, że jest raczej humektantowa, chociaż nie patrzyłam na skład, po prostu jest z aloesem, więc tak zakładam. Natomiast ja najczęściej stosuję emolientowe, proteinowe rzadziej, a najrzadziej humektantowe. Tą używałam na przykład z czymś, czyli najpierw sobie nakładałam to, a na górę jeszcze coś oleistego. Przyjemna maska. Nie wiem, ile ona kosztuje, bo tak jak mówię, dostałam ją w prezencie.
Ale używało mi się jej fajnie, Artego. Coś mi się kojarzy, że to jest jakaś taka firma, która się specjalizuje w produktach do włosów. No nie wiem. Nie wiem, muszę sobie w internecie więcej może poczytać. Okej, to tego nie mogłam zmęczyć. To jest Carlos Color i to też jest zgodne z Curly Girl, natomiast ja kiedyś miałam Carlos Milk, taką z takim niebieskim kółkiem, chyba i coś z mlekiem to było, to chyba Milk było. No po tej odżywce swędzi mnie głowa. Po tamtej wcześniejszej nie, natomiast po tej tak i no i tak naprawdę to też ją tak trochę męczyłam, żeby ją zużyć. No. To są maski, które się opłaca, no bo one nie są zbyt drogie. Natomiast nie za bardzo rozumiem akurat fenomen tej maski, bo no mnie się nie za bardzo sprawdza jakoś tak. O wiele na przykład bardziej lubię te Isany. O, i tą serię lubię, często ją kupuję, Garnier Fructis. Teraz też pokazywałam Wam w jakimś vlogu ostatnio. Kupiłam właśnie dwa szampony i dwie maski z tej serii. Tylko jakieś tam, tak jak Wam mówiłam, jedna z aloesem, jedna z bananem, to maskę, a szampony chyba taki i jeszcze ten drugi arganowy albo jakiś taki z olejem. Ojeju, to było w Golden Boxie. Marakesh szampon, spoko szampon, natomiast ta butelka, słuchajcie, ona jest tak twarda, to jest najgorsze opakowanie produktu chyba, jakie w ogóle miałam w życiu. Popatrzcie, ja go otworzę, mam nadzieję, że niczego nie... Popatrzcie, jak mi jest go trudno w ogóle... On już tu jest wygięty, bo ja go, wiecie, jak ja go wyciskałam po prostu na siłę o kant wanny albo o kant umywalki, go tak, wiecie, dociskałam całą siłą, ale jedną ręką nie nałożycie sobie szamponu na drugą, szczególnie jak jest mokra. No, ja go mogę ścisnąć dwiema rękami. Może jak to jest duże opakowanie, to jest inaczej, ale <laughs> przy tym opakowaniu no to był po prostu <laughs> dramat. O, tu też, tu na przykład, o, to też jest malutkie opakowanie, też z Golden Boxa i to jest odżywka. O, i to, a szampon, aha wiem, szampon, wzięłam sobie tą butelkę i zrecyklingowałam ją na coś innego. Wlewam sobie do tej buteleczki Płyn do... To sobie wlewam, jak gdzieś jedziemy i żeby nie taszczyć wielkiej butli. No, w każdym razie zużyłam szampon, odżywkę i to. I powiem Wam tak, bardzo fajne, bardzo mi się fajnie tego używało. Te szampony są w cenach szamponów takich, nie wiem jak to nazwać, ekskluzywnych. Bo szampon, który kosztuje 80 zł, no to na pewno nie jest to taki drogeryjny szampon, tylko taki, nie wiem, jakiś tam. Natomiast tutaj oni też mają taką oliwkę, to się nazywa Nashi Argan. I to nie jest oliwka, właśnie to mnie zdenerwowało w tym wszystkim, że tu jest napisane oil, a to nie jest oil. Dla moich włosów to jest ok, ale jak ktoś szuka olejku arganowego, to jest dla mnie trochę takie wprowadzenie w błąd, bo tutaj są różne rzeczy, nie tylko olejek arganowy. Dla mnie, tak jak mówię, to jest ok, ja lubię sobie silikonem dociążyć włosy, natomiast jeżeli szukacie olejku arganowego, to to nie jest olejek, mimo że jest na tym napisane Nashi Argan Oil. I kosztuje więcej niż olejek arganowy, zwykły sam. Więc to jest takie trochę oszukaństwo, to mnie tak odrzuca, poza tym produktów mi się dobrze używało. O, mam tu taką próbkę, zachowałam ją głównie po to, żeby Wam powiedzieć, że takie próbki są bez sensu, bo i tak w sumie to musiałoby Was mega uczulić za pierwszym razem, żebyście się dowiedzieli, że się to nie nadaje, lub zrobić mega efekt za pierwszym razem, żeby się okazało, że koniecznie to chcecie. Nie wiem, posmarowałam się tym. I ani mnie nie zachęciło, ani mnie nie zniechęciło. Tutaj zużyłam, zobaczcie, puder sypki. To był puder z Kobo. Transparentny puder. I u mnie się sprawdził, ale ja go dostałam z drugiej ręki, bo u kogoś się nie sprawdził. W każdym razie, no, mi pasował. Chociaż kupiłam inny teraz, ale to dlatego, że jakby, no, w sumie to za każdym razem chyba kupuję inny puder. Syoss Men to jest żel do włosów, który zużyłam <laughs> nie na włosy, chociaż na włosy próbowałam, ale nie zużyłam go na włosy. To jest kolejna rzecz z metody Curly Girl, która mi się nie sprawdziła. No po prostu, no nie wiem, no od tego też swędziła mnie głowa. Nie wiem dlaczego mi się to wszystko nie sprawdziło. No, powinno się tego używać do włosów. No bo to żel do włosów. No ale ja <laughs> do czego go zużyłam, mogę Wam powiedzieć jako ciekawostkę.
Zrobiłam Laurze taką homemade'ową zabawkę. Wrzuca się do woreczka strunowego żel do włosów. W tym żelu zatapia się koraliki różnego rodzaju. Na tym woreczku rysujecie na przykład kwadrat i koło i trójkąt na przykład. Zależy jak duży woreczek. I później dziecko ma paluszkami podzielić te koraliki na jakieś tam zbiory właśnie. Albo umieścić je w kółku, albo w kwadraciku. Zabawka też się u nas nie sprawdziła. Okej. O, a to mi się... O, dwie rzeczy zostały. A nie, trzy. Trzy rzeczy i wszystkie mi się dobrze sprawdziły. Pierwsza rzecz to jest Bioagadir Serum Anti-Age i to serum miałam w Golden Boxie i ono mnie zachwyciło i kupiłam sobie z tej firmy Bioagadir kolejne produkty i też jestem z nich zadowolona i właśnie używam teraz. Druga rzecz, tu nie zobaczycie już, w ogóle to długo już u mnie leży po zużyciu, nie wiem dlaczego, czy ja zapomniałam tego w poprzednich denkach dać, czy co. Nic tu już na tym nie widać, to się zalało olejem. W każdym razie to było serum, tutaj trochę widać kosmetyki dla, serum pod oczy. I ja to serum bardzo dobrze wspominam. To jest olej rydzowy i olej jakiś tam. I witaminy jakieś tam. No dobra, wiele Wam nie powiedziałam, ale to serum jest pod oczy. Natomiast ja pamiętam, że ono jest bardzo, ale to bardzo wydajne. Ja miałam problem, żeby go zużyć. Zaczęłam go stosować na szyję i dekolt, ponieważ na twarzy mnie wysypywało. Pod oczy spoko, natomiast też jak na przykład no, ciut za dużo nałożyłam, to ono lubiło mi tak jakby tuż pod oczami mi się lubiło coś no, pojawić. W sensie chodzi o to, że ono jest świetne i naprawdę redukuje zmarszczki i właśnie myślę, czy go nie kupić, tylko że mam właśnie w użyciu kilka tych produktów, tak jak Wam mówiłam, że mam sera, krem muszę sobie kupić, a nie to, ale to chętnie bym kupiła jeszcze raz. I no właśnie, tak jak mówię, jest bardzo wydajne, kosztuje mniej niż 100 zł. Tylko że no, na twarz nie mogę go stosować niestety, bo chętnie bym nim smarowała całą twarz. Na szyję i dekolt fajnie się mi sprawdzało i właśnie z myślą o szyi i dekolcie. Pod oczy, no to trzeba uważać, tak jak mówię, u mnie jeżeli choć odrobinę za dużo nałożę, mi to ścieknie, to od razu mnie wysypuje też. Po prostu mi zatyka chyba ten olej pory, nie wiem. Bo na przykład serum to z Bioagadir, ono też jest olejowe, ale nic, zupełnie nic mi się nie dzieje. I ostatnia rzecz, maseczka. Jakżeż to się nazywa? O, Benton, firma Benton. Ja z tej firmy miałam jeszcze jedną maseczkę i to jest Snail Bee, a tamta wcześniejsza, nie pamiętam z czym była, ale miała zielone opakowanie i tamta była rewelacyjna, a ta była Też super, ale tamtą byłam zachwycona, a po tej było no fajnie, fajnie. No ale to i tak jest super, bo zwykle jak robię takie maseczki jednorazowe, to po prostu mam wysyp pryszczy, a tutaj nie, wręcz przeciwnie, rzeczywiście mam poczucie, że one jakoś tamtą skórę polepszają jej wygląd, mają dobry wpływ na skórę. Natomiast no tamta ciemnozielona była lepsza, ona była w którymś innym denku. I to tyle. Mam nadzieję, że nie zgubiłam nigdzie żadnego pustego opakowania, bo później lubię wszystko wziąć, a później wszystko wyrzucić. To jest najlepszy moment, jak wyrzucam te puste pudełka. Naprawdę nie <laughs> lubię ich zbierać. Nie lubię ich zbierać, no. Dajcie mi znać, jak macie jakiś fajny krem do twarzy, bo tak jak mówię, jestem akurat na kupnie i szukam czegoś. No i do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki. Pa!